Rozłączyła nas. Jakim prawem? A dziadek pobił mnie, że prawie nie zabił. Tak sobie myślę, czy nie mogłoby być lepiej? Może by mogło. E tam, zawsze pozostaje nadzieja. Dziadek się wywinął. Jak mówi, że go pobiłem, to czemu tego nie zrobiłem? By dostał raz, drugi, by się skończyło. To on mnie pobił. Dlaczego? Bo wybiłem szybę. Dlaczego? Bo mi gadał, jakie to jego dzieci są dobre, a jaki to ja zły. Zacznę od początku. Działo się to z rana dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące szesnastego roku. Zakończenie roku szkolnego. Apel był na ósmą, a więc nastawiłem sobie budzik, zwykły, nie w telefonie, na siódmą. I tak wstałem wcześniej, ale leżałem i czekałem na budzik. Kiedy, kiedy zadzwonił, zerwałem się na równe nogi. Chciałem się ubrać stylowo, tak żeby było ładnie. Ale nie! Ta stara żona, a nawet nie żona dziadka, gada mi, że mam włożyć jakieś brudne, czarne z wojskową naszywką spodnie. A, i to jeszcze nie koniec. Założyć miałem jeszcze za małą koszulę, której koloru nie potrafię opisać. Ogólnie, Jezu, pomocy. Na domiar tego, gdy pokazałem dziadkowi, co mi się nie podoba, a co chciałbym włożyć, nakrzyczał na mnie, z czego zrozumieć się dało, że nie mogę niczego zmieniać. Zdenerwowało mnie to, ale nie dałem niczego po sobie poznać. Ale to tylko do czasu. Miałem już wychodzić do szkoły z kuzynem, rok starszym, tak dla bezpieczeństwa, bo gdybym jeszcze chciał uciec, to on dałby cynka przez telefon starym. I tak by mnie nie znaleźli, bo nikomu by się nie chciało mnie szukać dalej niż biblioteka miejska lub szkolna, czy dom najlepszego kolegi. A ten kuzyn, on jest wolniejszy od ślimaka, ale silny trochę jest bardziej ode mnie. Ogólnie zero procent taktyki, zero procent mózgu, sześćdziesiąt procent siły i tyle. A, i jeszcze prędkość trzydzieści procent, kapowanie dziewięćdziesiąt procent. No, miałem wychodzić do szkoły. Dziadek dał mi kwiaty, a ja wychodząc rzuciłem je o próg. Nadarł się na mnie, że mam wracać. Dobra, wróciłem. Ściągaj spodnie!
Ściągnąłem. Ściągaj koszulę. Ściągnąłem. Dobrze, że ubrałem sobie spodenki i koszulkę pod ten dziwaczny strój. Zaraz dziadek z żoną naskoczyli na mnie, że na pewno chciałem się rozebrać pod szkołą. Ja zaprzeczyłem. Natychmiast dostałem rozkaz, że mam siadać na krześle w rogu pokoju. Siadłem. Coś tak dziadek gadał, czego nie słuchałem. Zapamiętałem jednak jedno. Powiedział, że jego dzieci są lepsze ode mnie. Te same słowa zapamiętałem od jego żony. Było mi bardzo źle. Przez chwilę wytrzymałem. Nie! Przebrała się miarka, nie wytrzymałem. Szybki strzał z pięści i szyby w meblościance nie ma. Reakcja dziadka była również błyskawiczna. Parę szybkich kroków i jest przy mnie. Za szmaty i już jestem na środku pokoju. Kolana na ręce i bardzo cisnął. Raz, dwa, trzy, cztery, osiem, dziewięć. Dalej nie liczyłem strzałów z pięści, które przyjmowałem na twarz. Krew ciurkiem leciała mi z nosa. Nie zauważyłem, że dziadka żona zniknęła. Teraz przybiegła i zamiast związać mi ręce, związała nogi. Mądre. Dziadek zrobił sobie chwilę przerwy, po czym znowu zaczął mnie okładać. Ciocia coś tam szemrała, że ma mnie już nie bić. Potem zadzwoniła pod sto dwanaście i powiedziała, że mam atak. Ta, ze strony dziadka. Po tym, jak ciocia zadzwoniła po karetkę, dziadek zszedł ze mnie, bo jakby go zobaczyli, że na mnie leży, to by było na niego. Odwiązał mi nogi i zagroził, że będzie gorzej, jeżeli się ruszę. Jezu, jak ja się bałem o życie. Jest, jest, jest! Karetka przyjechała. W niej dwóch ratowników medycznych. Nareszcie. Te cztery, pięć minut ciągnęły się jak lata w tym oczekiwaniu, ale już są. Halleluja, jest! Później okazało się, że moja radość jest przedwczesna. Ratownik spytał, co się stało. Opowiedziałem swoją wersję, jąkając się strasznie i tracąc oddech z przerażenia. Zbadał mnie gość. I tyle. Zadzwonił jeszcze po policję. Im też powiedziałem prawdę. Nic. Zero reakcji. Typ nie uwierzył. Po prostu mi nie uwierzył. Uwierzył osobie, która siedziała za znęcanie się nad dziećmi. Uwierzyli mu w to, że wybiłem szybę bez powodu i zacząłem naparzać się po twarzy i dlatego stanął mi na rękach, żebym się nie zabił. Uwierzyli mu. Przecież gdyby powiedział prawdę, sam na siebie wydałby wyrok. Trochę logicznego myślenia i mamy winowajcę.
Ale dobra, jadę do szpitala. Dziadek nawet karetką nie chciał ze mną siedzieć w jednym aucie, tylko tym swoim samochodem. No ale dobra, jedziemy. Krew ciągle cieknie mi z nosa. Dojeżdżamy. Wysiadam. Gość podstawia mi wózek. Usiadłem. Zawiózł mnie najprawdopodobniej do, zabie- do zabiegowego. Czekałem chwilę, ponieważ doktor opatrzała rany jakiemuś facetowi, który wychodząc poczochrał mnie po włosach, mówiąc: trzymaj się. Poprawiło mi to nastrój, który zaraz się pogorszył. Dziadek przedstawił swoją wersję w taki bezczelny sposób, że aż wstałem z wózka i wykrzyknąłem: co? Doktor wydarła się na mnie w odpowiedzi. Uwierzyła mu. Nie ma jak to pomoc diabła. Doktor zaprowadziła mnie i dziadka na chirurgię. Stamtąd na szóste piętro, na badanie nosa, czy nie jest złamany. Nie był, całe szczęście. Potem na U S G. I jeszcze tomografia czachy i koniec. Do drugiego szpitala. Tym razem na dłuższy pobut, pobyt. Wcześniej już tam byłem. Od trzeciego kwietnia do dziesiątego czerwca, prawie dwanaście tygodni, trzy miesiące. A teraz nie wiem, ile tam będę. Dobra, jestem w drodze. Nie dali mi siedzieć, chociaż było wolne miejsce siedzące. Przypięli mnie do łóżka i leżę. Nagle gość włącza syrenę i prujemy na północ. W pewnym momencie zasnąłem. Nie miałem żadnego snu. Może spałem pięć minut, dwadzieścia minut, a może godzinę. Kto wie. Dobra, jestem. Szpital. Oddział psychiatrii dzieci i młodzieży. Tym razem na izbę przyjęć wchodzę bez kaftanu bezpieczeństwa. Teraz jak to piszę, to przecież mogłem uciekać. Dobrze znałem drogę poza płot szpitala, ale wtedy nie przemknęła mi ta myśl przez głowę. Dobra, jestem na izbie przyjęć. Goście z karetki czekają na dziadka, kiedy ten czeka ze mną na panią doktor. Za chwilę pojawia się w drzwiach. Kurczę, nie pamiętam, co mówiła dokładnie, ale wiem, na pewno się spytała, co mi się stało, bo widać było, że jestem pobity z daleka. Przedstawiłem prawdę, tak w skrócie, dziadek mnie pobił. Potem dziadek musi wyjść i szczegółowo opisuje to wydarzenie. Potem ja mam wyjść, a dziadek zostać. Opieram się prośbą pani doktor. W końcu wyszedłem.
Pamiętałem to miejsce, to był zabiegowy. Pani zbadała mnie, podczas gdy dziadek zasypywał panią doktor kłamstwami po uszy. Było mi wtedy tak źle, a zarazem ogarniała mnie taka radość. Tutaj poznałem kolegów, co prawda tylko dwóch znałem z poprzedniego pobytu, a innych zaraz poznałem. Nie było mowy o jakichś naj kolegach albo przyjaciołach. Większość z nich tylko udawałem, że lubię, aby nie popadać w spór. Dobra, wchodzę na oddział od tyłu, przez dwa, trzy inne oddziały. Jestem na oddziale. W sali szkolnej osiem dzieci gra na komputerze, na Xboxie lub po prostu siedziały, robiąc coś lub nie. Pani wychowawczyni, widząc mnie, zrobiła dziwną minę. Znała mnie dwanaście tygodni, a taki brzydki nigdy dotąd nie byłem. Koleżanka, którą również znałem, podbiegła do szyby w drzwiach i głośno zawołała mnie po nazwisku. Wchodzę na odcinek młodzieżowy, bo nasz oddział to tylko długi korytarz, potem na dzieci do zabiegowego. Pani pielęgniarka zmierzyła mi ciśnienie i puls. Miałem dwieście trzydzieści cztery, po czym przeszła do oględzin mojego ciała. Liczne siniaki na twarzy, <laughs> praktycznie jeden wielki siniak. Na prawej połowie mojej twarzy był brzydki, ogromny, fioletowo-czarny siniak. Siniak na brodzie, siniak nad lewym okiem, liczne wybroczyny na ramionach, liczne wybroczyny na plecach, silne otarcie na lewym przedramieniu, mała rana nad prawym kolanem, mała rana nad lewą stopą. Potem spytała się mnie, czy chcę iść na terapię. Normalnie zostałbym w pokoju, ale wolałem iść na terapię. Terapia to w rzeczywistości coś jak świetlica. Karty Uno, karty do gry, szachy, Monopoly, puzzle, kolorowanki, bajki na T V, różne rzeczy. Ma nam to zapewnić czas. I tak każdy chciałby być w pokojach, jak młodzież. Jak już o młodzieży mowa, to oni mogą się kąpać prawie kiedy chcą, kiedy chcą grają w ping-ponga, mogą oglądać telewizję, mogą mieć jedzenie w salach, a nam nie wolno. Czasami pod nadzorem, mimo kamer, wstąpić do młodzieży i pograć do jedenastej w ping-ponga. Jemy w świetlicy, zero słodyczy na sali. Na sali przebywamy tylko na ciszy nocnej i poobiedniej. W regulaminie zasady dzieci i młodzieży są takie same. My mimo to mamy inne. Ale za to mamy lepsze łóżka. Na szczęście Na naszej części jest łazienka dla niepełnosprawnych, co oznacza, że mamy jeden prysznic więcej, a w dodatku neutralny. Mamy też zabiegowy. W naszej izolatce jest przeźroczysta szyba, na młodzieży jest szara. I działająca kamera. Na młodzieży widać jak przez szarą szmatkę, chociaż chyba młodzież ma więcej plusów. No i to już chyba wszystko, co chcę napisać o dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące szesnastego roku od szóstej trzydzieści do piętnastej. Strach, nienawiść, zło, bezradność. Takie emocje buzowały we mnie, kiedy dowiedziałem się od pani psycholog, że przenoszą mnie do innego szpitala. Wiedziałem tylko, że to szpital dla psychicznie i nerwowo chorych. Ale moja niepewność nie była najgorsza. Najgorsze było to, że miałem tam jechać z mamą i dziadkiem. Oznaczało to trzy, cztery godziny jazdy w jednym samochodzie z dwoma najbardziej przeze mnie znienawidzonymi osobami na świecie. Nie chce mi się tego dokładnie opisywać. Ale pani ordynator załatwiła dla mnie karetkę. Ale nie od razu o tym powiedziała. Trzymała mnie w niepewności. Na początku mówiła mi, że jadę z mamą. Zaprzeczałem, że nie pojadę, że wolę iść na pieszo. Mówiła, że nie ma takiej opcji, kiedy zaproponowałem dla siebie transport medyczny. Potem powiedziała, że może da się załatwić, ale jeżeli mama przyjedzie, to jadę z mamą. Od tamtego czasu żyłem w nadziei, iż karetka będzie pierwsza. Siedziałem obok dyżurki, tak aby usłyszeć domowon, w razie gdyby mama przyjechała po mnie. I dzwonek. Nie, to nie po mnie. Drugi dzwonek. To po mnie. Mama przyjechała. Myślałem, że oszaleję. Spytałem panią pielęgniarkę, czy to naprawdę po mnie, czy się nie przesłyszałem. Ale niestety nie przesłyszałem się. Było mi wtedy bardzo źle, ale chciałem to ukryć przed innymi. Wymuszałem radość z wyjścia. Kiedy byłem już spakowany, wyszedłem z panią pielęgniarką do wyjścia na sali odwiedzin. Nie mogłem wytrzymać, żeby czegoś nie powiedzieć. Wychodziło mi z początku. Siedziałem i słuchałem. Nie wytrzymałem, kiedy pielęgniarka wyszła. Dziadek spoglądał na mnie już od dłuższego czasu. Nasze spojrzenia krzyżowały się raz po raz. Ta nienawiść, która spływała na mnie razem z tymi spojrzeniami, zmusiła mnie, by krzyknąć: co się gapisz?
Zaraz po tym przyszła pani ordynator, najwyraźniej ściągnięta słowotokiem, który wystrzelił mi z ust. Mówiłem głównie do mamy, jakiego ma wspaniałego tatusia, że jej dzieci bije. Przez cały ten czas płakałem. Od wejścia na odwiedzinowy, aż do wejścia z powrotem na oddział. Uspokoiłem się właśnie wtedy, kiedy weszła ordynator i widząc moje przerażenie, bardzo bałem się mamy, chociaż nie do tego stopnia, by się nie odzywać, oznajmiła, że jednak pojadę karetką. <laughs> Mama była z tego zadowolona, bo zaraz oznajmiła, że pani dobrze robi, bo ona się mnie boi. Pomyślałem sobie, ale mniejsza z tym. Moje obawy zostały rozwiane. A były one takie, że razem mnie pobiją i wyrzucą do lasu z wymówką, uciekł albo coś podobnego. Wróciłem na oddział. Pani powiedziała, że karetka jest o czternastej, a była dwunasta dwadzieścia pięć, ale może przyjechać lada chwila, więc obiad zjadłem wcześniej. Cieszyłem się wtedy, że nie jadę z mamą, ale została jeszcze niepewność, gdzie jadę. Nic nie wiedziałem o moim przyszłym miejscu pobytu. No, wiedziałem, że to szpital dla psychicznie i nerwowo chorych. Okazało się, kiedy dojechałem, że to całodobowy szpital psychiatrii sądowej dla psychicznie i nerwowo chorych. Ale były to informacje dosyć szczupłe. Zadzwonił dzwonek. To karetka po mnie. Teraz bałem się tylko tego, gdzie zawiezie mnie karetka i czy będę tam najmłodszy. Próbowałem się tym nie przejmować i wychodziło mi to bardzo dobrze, zwłaszcza kiedy jechałem karetką, bo wtedy myślałem tylko, żeby się nie zesikać. Kiedy już dojechałem, izba przyjęć wydała mi się trochę wiejska. Toaleta, z której od razu skorzystałem, była to sala, nawet dosyć duża, w której od razu po lewej był kran, od razu po prawej prysznic zbudowany z dwóch ścianek i zasłonki, a zaraz za tym po lewej stronie był kibel. Potem po prostu jakieś dwa metry kwadratowe czystej przestrzeni. Pokój przyjęciowy był podobnie wiejski. Nie było żadnej aparatury, szafki były jak kuchenne i czuć było dym papierosowy. Nie było biurka, tylko dwa zsunięte do siebie ławki szkolne. Reszty nie pamiętam, bo to był czternastego lipca, a kiedy to pisałem, był dwudziestego czwartego sierpnia.
Co do samego szpitala, to jest on fajny. Fajni opiekunowie, pielęgniarki i oczywiście grono pedagogiczne. Gorzej jest z kolegami. Kilku jest takich tolerancyjnych albo takich, którzy już mnie poznali, ale większość jest do mnie nastawiona negatywnie i to bez powodu. Jest mi z tym źle, ale staram się nie przejmować. Wychodzi mi, ale czasami czuję, że chcę kogoś uderzyć. Powstrzymuję się, ale kiedyś przestanę.